Słuch kota a słuch ludzi. Czym się różni? Oczywiście ten koci słuch, jak wszyscy wiemy, jest czymś bardzo, bardzo doskonałym i o wiele lepszym od naszego słuchu. Ale jakie są największe różnice? Po pierwsze, ich zakres słyszalności, ich, czyli kotów, jest o wiele większy niż człowieka. Górna granica słyszalności to do 64 tysięcy herców. U nas ta granica zatrzymuje się na 20 tysiącach. Czyli koty słyszą o wiele, wiele, wiele więcej dźwięków, odgłosów niż my. Ta wysoka, można powiedzieć, granica słyszalności jest im potrzebna z prostego powodu, ponieważ te zwierzęta, na które polują, w większości gryzonie, one komunikują się, one wydają dźwięki właśnie przy takich wysokich zakresach. I to właśnie po to im jest potrzebne, żeby słyszały swoje ofiary, żeby mogły na nie skutecznie, w sposób skuteczny polować. Najskuteczniej radzą sobie z dźwiękami na poziomie 8000 Hz. U nas ten poziom to około 3000 Hz. Te 3000 Hz u nas wynika z tego, że po prostu nasza mowa, te dźwięki, które nas otaczają, to jest właśnie około tych 3000 Hz. Kotom są potrzebne wyższe zakresy, no to dlatego ten słuch im się tak świetnie tam sprawdza. Kolejna sprawa to to, że koty słyszą dźwięki o wiele głośniej niż my, ludzie. Dlatego nie lubią hałasu, głośnych dźwięków. Coś, co dla nas jest do zniesienia, czy nawet jest fajnym dźwiękiem, dla kotów może być już czymś zbyt głośnym. Poza tym, że słyszą tych dźwięków o wiele więcej niż my, to do tego słyszą je o wiele lepiej i głośniej. No oczywiście to też jest im potrzebne, ponieważ żeby usłyszeć jakiegoś gryzonia, czy też zagrożenie z dużej odległości, muszą słyszeć lepiej niż my. My, można powiedzieć, polowaliśmy na inne zwierzęta. Ten słuch nie był u nas aż tak idealny, tak doskonały, potrzebny jak w przypadku kotów, a dla kotów jest to bardzo potrzebne, żeby usłyszały tą myszkę czy też inne zwierzę z 10-20 metrów i żeby ten odgłos, jaki ona wydaje, dla nas niesłyszalny, nawet taki, że ona sobie tam biegnie, czy coś je, żeby kot mógł ją usłyszeć i namierzyć. I namierzanie to kolejna różnica, która jest pomiędzy naszym słuchem a słuchem kotów. Ponieważ koty, jak doskonale wiemy, mają uszy, które ruszają się w świetny sposób. Około 30 mięśni kieruje uszami. Może to robić niezależnie, te ich uszy, można powiedzieć, działają jak radary.
Koty mogą dzięki nim, dzięki temu, że poruszają tymi uszami, nie ruszając głową, namierzać wszelkiego rodzaju rzeczy, które słyszą. Kot jest w stanie dzięki temu, że te uszy ruszają się niezależnie, dzięki temu doskonałemu słuchowi, lokalizować i namierzać pochodzenie dźwięku. Dzięki temu ten odgłos na przykład, czy to ofiary, czegoś, na co poluje kot, czy jakiegoś zagrożenia, koty potrafią bardzo skutecznie zlokalizować, w którym miejscu, z którego miejsca pochodzi dany dźwięk. Do tego koty o wiele lepiej niż my selekcjonują te dźwięki. Można powiedzieć, że rozkładają je na części pierwsze. Dźwięk, który dla nas jest pojedynczym dźwiękiem, dla nich jest takim koktajlem składającym się z kilku elementów. Poza tym, no każdy z nas to zna, otwieramy puszkę z karmą dla kota, chociaż psy też dosyć dobrze wtedy ten słuch wykorzystują. Kot to słyszy, choćby spał dwa pomieszczenia dalej, choćby włączony był telewizor, radio, kot to usłyszy. Koty, no my też to potrafimy, ale nie w takim stopniu, potrafią wyłapywać z otoczenia tylko te dźwięki, które nam są potrzebne. Ale pamiętajmy, że też mamy taką umiejętność. Idziemy, no teraz nie chodzimy, no ale chodziliśmy na jakieś przyjęcia, tak to określmy, jest 50 osób, wszystkie one rozmawiają, leci w tle jakaś muzyka i my słyszymy szum, ale ktoś powie nasze imię, albo zacznie coś mówić o nas, albo coś ciekawego, nasz mózg wyłapuje tą informację. Spośród kilkudziesięciu dźwięków, niekiedy więcej, nasz mózg rejestruje to, co nam jest potrzebne. Na przykład ktoś wypowiada nasze imię. Marcin, no to odwracamy się, chociaż tych Marcinów niekiedy jest 5. W przypadku kota u nich jest to to samo, tylko że można powiedzieć troszkę lepsze. Te różnice, to jak słyszy kot, to wszystko jest wynik tego, tak jak wspomniałem, tego, czego im jest potrzebne. Czyli muszą słyszeć, lokalizować ofiarę albo zagrożenie. Żeby móc skutecznie polować, muszą być w stanie zlokalizować to, na co mogą polować. Żeby móc przeżyć, muszą być w stanie słyszeć dźwięki, które ostrzegą je przed zagrożeniami. Dlatego ten zakres słyszalności, głośność, z jaką słyszą koty oraz budowa samego ucha jest taka, a nie inna. I to właśnie odróżnia kota od człowieka, raczej zmysł słuchu od zmysłu człowieka, że koty wykorzystują go w o wiele większym stopniu niż my ludzie.
Oczywiście u nas słuch jest ważny, ale u nas słuch jest ważny głównie do komunikacji pomiędzy nami, pomiędzy ludźmi. A zmysł wzroku jest dla nas tym dominującym. On jest o wiele ważniejszy, był o wiele ważniejszy w celu przeżycia, w celu, można powiedzieć, radzenia sobie z tymi warunkami, jakie nas otaczały. Natomiast u kotów to właśnie słuch jest potrzebniejszy. Wzrok też jest im potrzebny, ale ponieważ, można powiedzieć, są to zwierzęta bardziej nastawione na polowanie w ciągu nocy, do tego zakres ich widzialności z powodu tego, że są tuż przy ziemi, jest o wiele mniejszy, dlatego ten wzrok nie jest tak dobry, nie jest tak potrzebny i rozwinięty, jak w ich przypadku słuch. U nas to troszkę inaczej wyglądało. No ale już się rozgadałem. <laughs> Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, spojrzenia na inne materiały, czy też może na inne kanały. Linki są w opisie. Na dzisiaj dziękuję za uwagę. A, zawsze zapominam, chociaż zawsze powtarzam, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe, żeby materiał ten, czy też inne mogły dotrzeć jak najszerzej. No, jeszcze raz dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.